Dzień dobry, cipcie.
Co ty masz, kurwa?
Go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Bounce that ass, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Bounce that ass, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Bounce that ass, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Bounce that ass, bounce, bounce, bounce. Go, go, bitch, go, bitch, keep dancing.
Ja pierdolę, to jest miejsca.
Halo.
Go, go, bitch, keep dancing. Bounce that ass, go, bitch, keep dancing.
Dominik ma problem natury ludzkiej, ponieważ chciał zrobić niskie auto, a wyszedł chuj.
Mam pomysł jeszcze jeden ewentualnie.
Bo jaki?
Bo tam są takie gumowe czopki u góry, nie? Takie odpoje, to są odpoje. I wyjebać odpoje po prostu. W najgorszym wypadku nie podjąłem sprężynę. Jest taka szansa.
Zastanawiacie się, kurwa, czemu was to zebraliśmy. Otóż ten człowiek, co go nie widać w kadrze teraz pewnie, chce sobie obniżyć auto. Cipcie. Nie idzie nam to, bo auto zdecydowanie nie ma lęku wysokości.
Ma tak wysokości właśnie.
No nie ma lęku wysokości, bo jest wysoko. Jakby miało lęk wysokości, to by było nisko. A teraz nie ma lęku wysokości i jest wysoko. Znaczy, moim zdaniem nie jest aż tak źle. Znaczy teraz jest trochę podniesione, ale docelowo ma być hitman, seks, jebanie, cyce.
Chyba widzę problem.
Ale mogę opowiedzieć wam za to moją dzisiejszą przygodę. Pod tytułem Chciałem kupić sobie dzisiaj... <laughs> To powiem wam moją dzisiejszą przygodę. Chciałem sobie dzisiaj kupić części typu góra silnika do pojazdu typu zielony. Zielony jest Trabant. Zielony ma garniturek. No, a poza tym, że jest zielony, to ma niesprawny silnik.
No.
Udało ci się?
Nie.
Mamy to. I teraz to tak, bez tej gumy, to jest śmiech.
Gratulacje.
Bez tej gumy będzie dobrze, mówię ci.
Bez gumy dobrze.
Tak. To mi się podoba. <laughs>
Jest seks. Otóż ten mężczyzna człowiek był jak: o, mam nowe rzeczy, bo tam po dziadku czy po ojcu coś tam dostał w chuj. Jesteś zadowolony. Dominik jest zadowolony.
Jeszcze miejsce.
Wiesz co, tak żeby było do tego, bo tamto, nie? Koniec końców nie doszło do transakcji. Zadzwoniłem do typa, miał być kto pierwszy, ten lepszy. Okazało się, że byłem pierwszy, niekoniecznie lepszy, ponieważ jakiś random do niego napisał w trakcie, jak dogadywaliśmy szczegóły. Już wysyłki tak naprawdę, bo ustaliliśmy cenę, ja się tam nie targowałem oczywiście, no bo dobra cena. No i chuj. No i powiedział mi, o wie pan co, bo ja tutaj dostałem dwa razy lepszą ofertę. To ja tam się z panem tamtym drugim się skontaktuję. <laughs> Polecam. Afirmacja, szczęście, fortuna, dobra, no tego. Bo to nie jest tak, że ja mam pecha w życiu, nie, nie, u mnie tylko dobre rzeczy się dzieją. Najlepsze. Ten miesiąc jest pasmem szczęścia i powodzeń.
That ass, bounce, go, go. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Bounce that ass, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Go, go, bitch, keep dancing. Bounce that ass, bounce, bounce, bounce.
I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. Now call me real strong. She don't like to back a talk. Lying to your fucking head. Drop it out for what like you did. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. Now call me real strong. She don't like to back a talk. Lying to your fucking head. Drop it out for what like you did. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. Now call me real strong. She don't like to back a talk.
Co to za gówno?
E?
Co to za gówno?
Beton. To jest beton. No.
Now call me real strong. She don't like to back a talk. Lying to your fucking head. Drop it out for what like you did. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean.
Drop it out for I let you dead.
Jeszcze kurwa śniegu nie ma na dodatek.
Jak się czujesz, Dominik?
Kurwiony jestem, no spójrz na to!
Auto.
Kurwa koza, nie auto.
Opowiedz, Dominik, jak się z tym czujesz?
Chujowo.
<laughs>
Kurwa, to tak nie może być przecież.
Dominik potrzebuje twojej opinii na temat aktualnego fitmentu cipci. Ale czy jesteś zadowolony z osiągniętego rezultatu?
Będę musiał się upierdolić ze zwój kurwa z bizona i wyjebać regulację. Jeszcze kurwa daleka droga przed nami. Bardzo daleka.
Dobrze jest, dobrze robią.
Nie wyjebie na razie więcej.
Tak więc ten oto pojazd potrzebuje silnika. Ten obywatel potrzebuje stansu. I ten auto potrzebuje border kici. Kolejność przypadkowa. Jesteśmy dorosłymi ludźmi, więc stwierdziliśmy, że jedziemy w miejsce, gdzie jest śnieg. W przeciwieństwie do Wrocławia, gdzie śniegu nie ma. Tak samo jak nie ma ostrości w mojej obiektywie tutaj, a nie, jednak jest. Jest też beton, jest też Dominik, jest Goblin przed nami. W pięknym, srebrnym Datsunie. Jego taką najbardziej charakterystyczną cechą w tym momencie, Datsuna, nie Goblina, jest posiadanie 30 litrów oleju. Tu z podróży jest taki, że kurwa śniegu jest za dużo. Niestety. Jest bardzo ładnie, ale śniegu jest trochę za dużo. Dominik, jak odczuwasz ilość śniegu aktualnie? Zimno. O matko. Dobry gnój.
Jadę. Żeby nie marnować paliwa.
Dobrze jest. Dobrze i dobrze robią.
O kurwa mać.
Dominik, co sądzisz o tym zjeździe?
Stary, zdechniemy. Wylądujemy w rowie.
No do zobaczenia w rowie.
BMW.
Jak się pan czuje dzisiaj?
Latamy jak popierdoleni, nie ma ostrej zabawy, jest kurwa ostra napierdalanka. Lecimy tutaj, winkiel 120 na dwójce. Nie przejmujemy się, podcinamy z ręcznego, kopiemy w sprzęgła, zapierdalamy. I tak się bawimy.
Może i tylko 2-0, ale bardzo dużo wigoru.
Kurwa, 50 koni, ale wszystkie narwane, ja pierdolę, jak to leci.
Jak się pan czuje dzisiaj?
Latamy jak popierdoleni, nie ma ostrej zabawy, jest kurwa ostra napierdalanka. Lecimy tutaj, winkiel 120 na dwójce. Nie przejmujemy się, podcinamy z ręcznego, kopiemy w sprzęgła, zapierdalamy. I tak się bawimy.
Może i tylko 2-0, ale bardzo dużo wigoru.
Kurwa, 50 koni, ale wszystkie narwane, ja pierdolę, jak to leci.